Witam wszystkich słuchaczy w podcaście Biura do Spraw Prawnych Niezależnego Zrzeszenia Studentów Uniwersytetu Warszawskiego. W dzisiejszym podcaście porozmawiamy o polityce narkotykowej. Naszym gościem jest pani Magdalena Dąbkowska z Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, która na co dzień zajmuje się kwestią praw człowieka w kontekście używania narkotyków.
Dzień dobry i bardzo dziękuję za zaproszenie.
Zacznijmy od tego, czym właściwie jest polityka narkotykowa, ponieważ jest to często używane pojęcie i przez wiele osób słyszane, ale mam wrażenie, że wielu z naszych słuchaczy może nawet nie wiedzieć, co się na nie składa.
Pewnie nie wiadomo, czym się to je. I ja też pamiętam, jak zaczynałam pracę w tym obszarze mniej więcej 15 lat temu, to często dostawałam pytania wtedy, ale dlaczego nie polityka antynarkotykowa? No więc nie jest ona anty ani pro, natomiast dotycząca narkotyków. I pod tym pojęciem kryją się po prostu wszelkie strategie, prawo, wszystko to, co składa się na to, jak my jako społeczeństwo, jako państwo odpowiadamy na zjawisko istnienia substancji psychoaktywnych i tego, że ludzie z nich korzystają. Polityka narkotykowa może być nieco inna na poziomie lokalnym, miejskim, krajowym, regionalnym, międzynarodowym, aż do ONZ. Faktycznie jest tak, że jak popatrzymy na świat, to tych modeli jest bardzo wiele i one się między sobą dramatycznie różnią. Za przykład często podawana jest Portugalia lub Szwajcaria. Szwajcaria, która właściwie najpierw zmagała się z dużym problemem bardzo widocznego zjawiska używania substancji psychoaktywnych, często heroiny. Mówię widocznego, bo to faktycznie był taki moment właśnie kilkadziesiąt lat temu, kiedy wiele osób było uzależnionych, kiedy do tego używania często w iniekcjach dochodziło w przestrzeni publicznej. Także istniały wtedy w Szwajcarii tak zwane sceny narkotykowe. Ja nie przypadam za tym określeniem, ale myślę, że wiadomo, co się pod tym kryje. To znaczy takie właśnie miejsca, na przykład parki, gdzie gromadziło się naprawdę setki albo i więcej osób jednocześnie. Dochodziło do takiej sytuacji, że właściwie ludzie mieli czy w rodzinie, czy wśród znajomych, sąsiadów kogoś, kto borykał się z problemem. I pierwsza odpowiedź Szwajcarii na to zjawisko była dokładnie taka, jak w większości przypadków na świecie, to znaczy zaostrzanie prawa. I tam naprawdę to zaostrzanie poszło daleko. To już nie tylko były sankcje karne dla osób, które używają substancji, ale na przykład też lekarzom bardzo utrudniano wypisywanie metadonu, stosowanie redukcji szkód. Także takie naprawdę daleko idące, rygorystyczne przepisy, które absolutnie nie przyniosły oczekiwanych skutków. Przeciwnie, jak patrzyło się na słupki pokazujące liczbę osób używających i to właśnie już w taki sposób, który czasami określamy mianem problematycznego, to te liczby po prostu rosły, rosły w oczach. I Szwajcaria w tamtym czasie opracowała politykę narkotykową opartą na 4 filarach. Teraz jakie są te 4 filary? To jest po pierwsze profilaktyka, czyli różne działania edukacyjne, informacyjne. Także profilaktyka, edukacja to jeden filar. Drugi leczenie i terapia dla osób, które tego wymagają, bo pamiętajmy, że naprawdę nie każdy potrzebuje tego leczenia.
Trzeci filar to redukcja szkód. To są różnego rodzaju strategie i działania, które w sposób taki niemoralizatorski, nieoceniający mają zminimalizować właśnie szkody zdrowotne, społeczne, prawne także tego faktu, że ktoś z substancji psychoaktywnych korzysta. No i wreszcie czwarty filar, czyli różnego rodzaju działania prawnokarne. I teraz, tak jak ktoś kiedyś porównał politykę narkotykową do stołu i te cztery filary do czterech nóg stołu, to żeby ten stół pełnił swoją funkcję i faktycznie był użyteczny, to te nogi powinny być w miarę równe. To znaczy traktowane z podobną uwagą, podobnie finansowane. Natomiast w wielu krajach do dzisiaj ta noga prawnokarna jest zdecydowanie dominująca. Podczas gdy fundacja zajmuje się przede wszystkim Polską, to ja faktycznie spędziłam kilkanaście lat pracując międzynarodowo, więc naoglądałam się, nasłuchałam, naczytałam tego, jakie konsekwencje może mieć taka prohibicyjna, restrykcyjna polityka narkotykowa. Te negatywne konsekwencje widzimy w różnych dziedzinach, natomiast dla mnie, jako dla osoby skupiającej się na prawach człowieka, to ta jest istotna i muszę powiedzieć, że tych naruszeń jest znacznie więcej, niż w pierwszej chwili byśmy o tym pomyśleli. Jak mówimy, w jaki sposób polityka narkotykowa łamie czy narusza prawa człowieka, to często ludziom jako pierwsze przychodzi może takie naruszanie ich wolności, tego, że przecież powinni mieć prawo wyboru, decydowania, co robią ze swoim ciałem, prawda, tak długo jak to nie wpływa na bezpieczeństwo innych osób. I to jest oczywiście słuszna intuicja, natomiast tak naprawdę tych naruszeń jest o wiele więcej i są one bardzo, bardzo poważne. Chyba najbardziej drastycznym jest naruszenie prawa do życia. 35 państw ma w swoich zapisach prawnych karę śmierci przewidzianą za tak zwane przestępstwa narkotykowe. Nie mamy też bardzo dokładnych danych, bo nie wszystkie z tych państw chętnie je raportują międzynarodowo, ale według szacunków, według tego, co wiadomo na pewno, to co roku jest wydawanych ponad 200 wyroków kary śmierci na świecie za właśnie przestępstwa narkotykowe. Dochodzi do ponad 100 egzekucji i szacuje się, że około 300 osób oczekuje na wykonanie tej kary, co jest po prostu samo w sobie już torturą. Bardzo często dochodzi do naruszenia naszego prawa do zdrowia. To już się dzieje na bardzo różne sposoby. Osoby, które używają substancji psychoaktywnych w różnych miejscach na świecie, skarżą się na to, że jeśli wiadomo, że mają styczność z narkotykami, to trudniej jest im dostać czy to po jakieś porady medyczne, leczenie, także leczenie zakażenia HIV, które przecież w ich przypadku może mieć także miejsce. To jest jeden sposób. Inny jest taki, że są kraje na świecie, na przykład Rosja, gdzie nielegalne jest, zakazane jest tak zwane leczenie substytucyjne. Dla osób, które są uzależnione od heroiny, jest to bardzo, bardzo skuteczna formuła leczenia, na przykład metadonem. Kiedy tę heroinę zastępujemy metadonem, On ma z jednej strony podobne działania, dzięki czemu zaspokaja tak zwany głód narkotykowy, ale z drugiej strony nie daje tego, co popularnie nazywamy hajem. Pomaga po prostu ludziom wracać do życia, w którym nie muszą się skupiać na tym, jak pozyskać narkotyk, który też odciąga ich od pełnienia takich ról społecznych, jak bycie rodzicem czy pracownikiem. Natomiast, tak jak mówię, nie wszędzie jest to legalne. W Rosji na przykład nie. I to w ogóle były dramatyczne historie i są znów dzisiaj, kiedy Rosja okupowała Krym na Ukrainie i tam nagle pacjenci metadonowi zostali odcięci od swojego leczenia. Dzisiaj też słyszymy okropne historie znów z terytorium Ukrainy. Kiedy dalej myślimy o prawie do zdrowia i na przykład o naszym kraju, właściwie jak tutaj polityka narkotykowa wpływa na zdrowie, na zdrowie publiczne, to może przywołam taki fakt znów dla wielu osób nieoczywisty, właściwie jak tutaj się łączy polityka narkotykowa, a mianowicie problem leczenia bólu. To jest tak, że na całym świecie dostęp do morfiny czy tym podobnych środków opioidowych jest bardzo ograniczony. I właściwie te kraje, w których żyje zaledwie 10% ludności świata, zużywają 90% morfiny. Co oznacza, że w wielu, wielu miejscach na świecie nie ma adekwatnego leczenia bólu. I niestety jest tak, że w Polsce też się z tym borykamy, że w stanach przewlekłego bólu, chorób terminalnych dochodzi często do tego, co ładnych parę lat temu ONZ nazwało torturowaniem ludzi właśnie poprzez nieadekwatne leczenie bólu. Także Polska ma tutaj też dużo do zrobienia. I powiedzielibyśmy, no ale co to ma w ogóle wspólnego z polityką narkotykową? No, jak popatrzymy, jakie są przyczyny tego, że nie leczymy ludzi w stanach naprawdę ewidentnych, no to okazuje się, że mamy tu do czynienia z tak zwaną opioidofobią, czy szerzej mówimy narkofobią, że taki strach paniczny, często nieuzasadniony przed narkotykami może mieć konsekwencje właśnie w zupełnie innych dziedzinach, o których byśmy na co dzień nie pomyśleli.
A czy ten właśnie ta opioidofobia dotyczy głównie pacjentów, czy może lekarzy, czy też rodzin tego pacjenta, jakby skąd to tak naprawdę wynika?
Badania sprzed kilku lat, które widziałam, pokazywały, że właściwie wszystkich tych grup. Że tak naprawdę i pacjenci boją się właśnie uzależnienia, tego, co się będzie z nimi potem działo. I to może jest jeszcze najbardziej zrozumiałe, tak? To znaczy przed każdym sposobem leczenia możemy czuć jakieś obawy, lęk, prawda, mieć szereg pytań. Natomiast okazało się, że to czasami są rodziny, które znów bardzo się boją, że ich bliscy się uzależnią od takiej czy innej substancji, ale wreszcie także lekarze, co chyba takie najbardziej szokujące. Także tutaj w kwestii zdrowia. I tak naprawdę tych praw moglibyśmy mnożyć, patrząc na mapę, bo będą rejony, gdzie naprawdę polityka narkotykowa i takie dążenia do niszczenia pól i upraw dewastują środowisko, prawda? W tej dzisiejszej dyskusji o klimacie i o tym, co czeka naszą planetę, jest zdecydowanie nie bez znaczenia. To będą miejsca, gdzie właściwie Ta walka z narkotykami napędza też czy konflikty zbrojne, czy wspiera bardzo autorytarne reżimy, tak? Jak pomyślimy o kierunkach takich jak Afganistan. Także to mogą być bardzo, bardzo różne kwestie zahaczające o rasizm, o dyskryminację, no aż po takie na tle tych poprzednich może mniejsze, natomiast na przykład dla nas w Polsce istotne, bo my się tutaj z takimi rzeczami borykamy, to zasadność czy proporcjonalność karania.
Właśnie jeżeli już jesteśmy przy naszym kraju, to może porozmawiajmy o tym, jak ta polityka narkotykowa wygląda w Polsce, ponieważ u nas w kraju reguluje ją ustawa o przeciwdziałaniu narkomanii z 2005 roku i wskazuje na tam szereg właśnie tych substancji niedozwolonych, działania podejmowane wobec osób, które używają narkotyków. I już samo w sumie użycie tego słowa narkomania jest takie mocno negatywnie nacechowane i wydaje mi się, że gdzieś tam właśnie nasuwa nam na myśl to, w jakim, że tak powiem, kierunku idzie nasze państwo. Czy mogłaby właśnie Pani może opowiedzieć o tym, jak to wygląda w Polsce w kontekście tych wspomnianych filarów, czy na który się kładzie największy nacisk?
Tak jak Pani słusznie zauważyła, już sama ta mania, o której <laughs> mówimy, przykleja taką stygmatyzującą łatkę i ona właściwie już to słowo trochę pokazuje, jak wygląda nasza polityka narkotykowa. Ona z jednej strony jest bardziej, użyję takiego słowa, cywilizowana, tak? Kiedy porównamy na przykład do miejsc na świecie, gdzie stosowana jest kara śmierci, no to wtedy możemy odetchnąć z ulgą. Ale kiedy przyjrzymy się jej bliżej, no to już nie jest tak kolorowo. Jesteśmy częścią Unii Europejskiej, jesteśmy częścią Europy, no ale na tym tle nie wypadamy wcale dobrze i te cztery filary, o których rozmawiałyśmy, no to spośród nich na pewno jeden jest dominujący, czyli jednak te rozwiązania prawnokarne. Z kolei taki jak redukcja szkód jest traktowany zupełnie po macoszemu. Więc tak jak Pani wspomniała, nasze realia tutejsze definiuje ustawa, która kryminalizuje posiadanie nawet najmniejszych ilości substancji psychoaktywnych. Tego, co popularnie nazywamy narkotykami, wrzucając zresztą do jednego worka bardzo, bardzo różne substancje. I teraz za posiadanie tych narkotyków grozi człowiekowi nawet do 3 lat więzienia. To jest zupełnie nieproporcjonalna kara, no bo jak pomyślimy o tym, to jest to działanie, które właściwie wpływa przede wszystkim na tego człowieka. Tak, bo ja już nie mówię tutaj o tym, co może się ewentualnie dziać pod wpływem. Już tutaj powinny być stosowane inne przepisy. Natomiast samo to, że ktoś posiada coś w kieszeni, coś, co tak naprawdę przede wszystkim wpływa na jego zdrowie, jego sytuację, no nie powinno być karane i to zwłaszcza karą więzienia, która jest zupełnie przeciwskuteczna. To nie jest tak, że jeśli mamy prawo, które jest bardzo surowe, to nagle ludzie przestają sięgać po narkotyki. Także mamy kryminalizację, mamy niestety wobec tego ściganie przede wszystkim młodych ludzi, przede wszystkim mężczyzn. U nas, ponieważ mamy takie dość jednolite etnicznie społeczeństwo, to inaczej wygląda to profilowanie przez policję. Dlatego, że w Stanach Zjednoczonych czy w Wielkiej Brytanii, zobaczymy, że chociaż w różnych grupach to używanie jest bardzo podobne i naprawdę nie zależy od koloru skóry, to jednak osoby o kolorze skóry innym niż biały są zdecydowanie częściej zatrzymywane, aresztowane, skazywane i dostają wyższe kary. U nas, tak jak wspomniałam, to społeczeństwo jest w miarę jednorodne, ale znów są pewne grupy, które policja najczęściej zatrzymuje i to będą właśnie zazwyczaj młodzi mężczyźni. No i teraz nawet jeżeli taka osoba zostanie uniewinniona, no to jest to zupełnie bezcelowe, bezsensowne, a kosztowne działanie i odpowiedź ze strony państwa właśnie na to zjawisko.
Wspomniała też Pani o tych różnych grupach etnicznych w kontekście właśnie narkotyków. Jakby jaka jest geneza w sumie kryminalizacji tych narkotyków na całym świecie? Bo rozumiem, że one mogą mieć też związek właśnie z prześladowaniem pewnych grup społecznych.
Dokładnie tak. Za taki początek tak zwanej wojny z narkotykami uznaje się lata 70. i prezydenturę Nixona w Stanach Zjednoczonych, który faktycznie wypowiedział tę wojnę narkotykom, jakoby narkotykom. Oczywiste jest to, że tak naprawdę walczymy z konkretnymi grupami. I jak pomyślimy sobie o tym, jaki to był moment w historii Stanów Zjednoczonych, z jednej strony takiego buntu młodych ludzi, wojen w Wietnamie i tego, jak społeczeństwo, ale to właśnie często tak zbuntowana niby młodzież, jak społeczeństwo to było krytycznie nastawione. I jak przeczytamy sobie słowa ówczesnego doradcy prezydenta Nixona, to wtedy właśnie stanie się dla nas jasne, jak tutaj się wplata ten wątek rasizmu. Otóż doradca prezydenta po latach przyznał, że Richard Nixon miał w tamtym czasie dwóch wrogów: antywojenną lewicę i czarnych ludzi. Wiedzieliśmy, że nie możemy zdelegalizować ani bycia przeciwko wojnie, ani bycia czarnym. Ale poprzez budowanie u opinii publicznej skojarzenia hipisów z marihuaną, a czarnych z heroiną, a następnie silną kryminalizację obu tych zjawisk, mogliśmy zdezorganizować te społeczności. Mogliśmy aresztować ich przywódców, robić naloty na ich domy, rozbijać ich spotkania i szkalować ich noc w noc w wieczornych wiadomościach. Czy wiedzieliśmy, że kłamiemy w sprawie narkotyków? Oczywiście, że tak. Także tutaj trochę widzimy, jak ta polityka, właściwie na czym ona się opierała, czego tak naprawdę dotyczyła. Miejsce Stanów Zjednoczonych na arenie międzynarodowej, ich rola była bardzo mocna i znacząca. I ten rodzaj polityki, zakorzenionej niestety właśnie w rasizmie, były w stanie wyeksportować na cały świat. To oczywiście nie stało się tak z dnia na dzień za prezydentury Nixona. To jest tak, że kiedy prześledzimy jeszcze wcześniejsze dekady i taki przełom nawet XIX i XX wieku, kiedy zaczęły się pojawiać w ogóle całkiem pierwsze jakiekolwiek przepisy dotyczące substancji psychoaktywnych właśnie w Ameryce, to znów zobaczymy, że one dotyczyły tych substancji, bardzo ciekawie, które były używane przez grupy społeczne. Dotyczyły wtedy opium, które było popularne wśród imigrantów z Chin, dotyczyły kokainy używanej przez czarnych mieszkańców przede wszystkim południowych Stanów, czy marihuany, która była stosowana przez mniejszość meksykańską. Także niestety okazuje się, że państwo amerykańskie przez lata tworzyło sobie taki bardzo wygodny, bardzo prosty w stosowaniu mechanizm, takie narzędzie do, no właśnie, marginalizowania, usuwania z życia publicznego, czy w ogóle takiego społecznego, pewnych grup, które uważała za niepożądane, może tak to powiem.
A jeżeli chodzi o inne substancje, które są bardzo silnie uzależniające, na przykład takie jak alkohol i tytoń, ponieważ jednak, zwłaszcza w naszej tutaj kulturze, są to substancje, o których się mówi, że są szkodliwe, ale jednak są dosyć tolerowane w społeczeństwie. Jak mogła Pani może opowiedzieć, jak wygląda właśnie szkodliwość stygmatyzowanych narkotyków, a alkoholu i tytoniu?
Alkohol i tytoń to oczywiście także substancje psychoaktywne. Tak naprawdę to, co je różni, to to, że są legalne, podczas wszystko to, co właśnie tak nazywamy ogólnie narkotykami, jest nielegalne. Ale czy to znaczy, że nielegalne są te substancje, które są najbardziej szkodliwe? No okazuje się, że nie. W 2010 roku w Wielkiej Brytanii zostały przeprowadzone przez profesora Nata i jego zespół takie badania właśnie dotyczące tego, jak szkodliwe są różne substancje psychoaktywne. I te legalne, i te nielegalne. Wzięto wtedy pod uwagę różne zmienne i to na przykład jak reaguje ciało bezpośrednio po zażyciu, tak? Jakie tutaj mogą być ryzyka i niebezpieczeństwa przedawkowania, różnych takich rzeczy, które mogą spotkać nas krótko po tym, jak zażyjemy daną substancję. Patrzono też na takie długofalowe skutki używania, przede wszystkim właśnie skutki zdrowotne, a wreszcie na to, jak wpływa fakt używania przez daną osobę na jej otoczenie, na rodzinę, na społeczeństwo, po czym zebrano to wszystko razem. I faktycznie może nas zaskoczyć, że substancja, która jest najbardziej rozpowszechniona w naszym kraju i zdecydowanie legalna, czyli alkohol, zajęła pierwsze miejsce w tym rankingu szkodliwości, co również jest dowodem na to, że polityka narkotykowa i kryminalizacja niekoniecznie opiera się na dowodach naukowych. Zresztą już wtedy, kiedy w Stanach Zjednoczonych prezydent Nixon wyruszał, a wraz z nim właściwie cały świat na wojnę z narkotykami, już wtedy badacze i naukowcy podpowiadali, że to nie jest dobry pomysł, bo te substancje nie są aż tak szkodliwe i właściwie bardziej szkodliwa będzie tego rodzaju polityka, co widzimy do dzisiaj.
Jeżeli chodzi też o politykę narkotykową i w sumie takie pierwsze skojarzenia, wydaje mi się, że wiele osób od razu wspomina o Holandii, tak? To jest takie właśnie pierwsze skojarzenie wielu też młodych osób w kontekście dostępności, legalności narkotyków. Ale czy naprawdę Holandia ma tak bardzo liberalną politykę narkotykową, jak się wielu osobom wydaje?
Nie aż tak, jak się wydaje zapewne, bo wiele osób mylnie postrzega Holandię jako kraj, który zalegalizował marihuanę. Do tego nigdy nie doszło. Natomiast faktycznie Holandia wypracowała sobie takie ciekawe bardzo rozwiązanie. Tam z kolei wymyślono, że dobrze by było odseparować rynek marihuany od rynku tego, co znów potocznie nazywamy twardymi narkotykami. Obawiano się tego, że jak osoba przychodzi do dealera po to, żeby kupić marihuanę czy jointa, no to przy okazji może zostanie zachęcona do tego, żeby sięgnąć po inne substancje, już właśnie bardziej szkodliwe w działaniu. Także tam pozwolono na istnienie coffee shopów, o których na pewno wszyscy słyszeli, czyli takich miejsc, do których można przyjść i wewnątrz nabyć i skonsumować marihuanę w różnych formułach. Także dla klienta takiego miejsca, dla użytkowniczki marihuany, to faktycznie może się wydawać, że tutaj mamy legalną sytuację. Natomiast to, na co prawo i państwo przymyka oko i co nie zostało prawnie rozwiązane, to jest kwestia tego, jak ta marihuana się znajduje w tych coffee shopach, skąd ona się tam bierze. Więc to jest tak zwany problem tylnych drzwi i tego, że no dociera ona tam jednak z czarnego rynku, tylko po prostu jest pewnego rodzaju umowa społeczna, że jednak dla dobra ogółu, dla dobra osób, które korzystają z tych substancji, powiem kolokwialnie, państwo się nie czepia tego, skąd te narkotyki tam się biorą. Natomiast jeśli szukamy państwa, w którym ten rynek jest w 100% zalegalizowany, to pierwszym takim państwem był Urugwaj, a później, myślę o marihuanie tylko i wyłącznie, a później dołączyła całkiem niedawno Kanada. Portugalia to jest, podobnie jak Szwajcaria, przykład takiego kraju, który borykał się z bardzo dużym problemem. Właściwie doszło tam do takiej sytuacji, że jak przeprowadzano badania opinii publicznej i kazano Portugalczykom wytypować najbardziej palące problemy społeczne, to tam właśnie ta nieszczęsna mania, <laughs> narkomania wylądowała na pierwszym miejscu, bo znów to był taki moment w historii Portugalii, kiedy to używanie zwłaszcza heroiny i tego rodzaju substancji było bardzo, bardzo widoczne. Także wtedy ta odpowiedź Portugalczyków nie była specjalnie przesadzona, tylko naprawdę znów ludzie mieli w rodzinach, w sąsiedztwie osoby borykające się z problemem, no a jeśli takim osobom nie udzielimy należytej pomocy i wsparcia, no to mogą tracić życie. Portugalia trochę inną drogą poszła wtedy niż Szwajcaria, chociaż ja tutaj chylę czoła, bo przede wszystkim sposób, w jaki się to zadziało, był ciekawy, dlatego że zebrano w jednym miejscu, i to tak literalnie w jednym miejscu, ekspertów różnych dziedzin, nie polityków, I poproszono ich o to, żeby opracowali jakiś plan działania. Być może i Portugalia, i Szwajcaria, i różne inne kraje, które faktycznie tak trochę stanęły pod ścianą, może mają w takich sytuacjach, w takich momentach większe przyzwolenie te społeczeństwa na to, żeby eksperymentować, żeby zaproponować coś całkiem nowego. I wtedy zespół ekspertów w Portugalii zaproponował szereg reform. Jedną z tych głównych reform miała być zmiana prawa, dekryminalizacja. Dekryminalizacja posiadania substancji psychoaktywnych na własny użytek. I tutaj znów należą się słowa uznania z kolei politykom portugalskim, którzy po prostu przyjęli te wszystkie zalecenia w całości. Ciekawe jest to, że to działo się w momencie, kiedy z kolei Polska zaostrzała swoje prawo, także rozjechaliśmy się tutaj totalnie, a dzisiaj z perspektywy lat widzimy, że to Portugalia na tym zyskała. Jak popatrzymy na przykład na stopień używalności substancji psychoaktywnych, zwłaszcza marihuany, często skupiamy się przede wszystkim na młodych ludziach. No to mogłoby nam się wydawać tam, gdzie jest może mniejsze karanie, może gdzie jest bardziej liberalnie, to na pewno będzie więcej. I wcale tak nie jest. Okazuje się, że to, jak prawo jest restrykcyjne, niekoniecznie się przekłada właśnie na zainteresowanie ludzi substancjami psychoaktywnymi. Zresztą były już też lata temu robione badania w Polsce. To były badania wśród młodych ludzi, przeprowadzone nie tylko w Polsce, ale w kilku krajach europejskich, gdzie pytano ich, jeśli nie używają narkotyków, to dlaczego? I młodzi ludzie odpowiadali, że to nie, że to jest nielegalne, że boję się kary, zatrzymania przez policję. Tylko jeśli nie używam, to mówili, nie używam, bo to nic, nie dodaje nic do mojego życia, albo bo to jest niezdrowe. Młodzi ludzie bardzo racjonalnie się tutaj zachowywali i myślę, że to jest też taka podpowiedź, że tak naprawdę jak dostarczamy rzetelnej wiedzy, właśnie bez z jednej strony nadmiernego straszenia, choć oczywiście mówiąc o ryzykach, tak? Takiej właśnie wiedzy racjonalnej, popartej dowodami naukowymi, doświadczeniem też innych krajów i nie obarczonej tym moralizatorstwem, to okazuje się, że ludzie dokonują bardzo, bardzo często bardzo racjonalnych wyborów i mamy teraz taki świat, kiedy w Polsce na przykład udało się przecież znacząco zmniejszyć użycie tytoniu, wcale nie wysyłając policję na ulicę i nie sprawdzając, kto ma papierosy w plecaku.
Znaczy tak, zdecydowanie się zgadzam. Uważam, że ta profilaktyka jest bardzo ważna. Znaczy oczywiście te wszystkie filary, tak jak Pani wspominała, muszą funkcjonować razem, ale mam wrażenie, że akurat w Polsce tej profilaktyki za bardzo nie widać, tak? Ja na przykład nigdy w szkole nie spotkałam się na żadnym etapie mojej edukacji z tym, żeby przyszedł ktoś i powiedział mi, z czym się wiąże zażywanie danej substancji psychoaktywnej, oprócz tego, że można właśnie mieć z tego powodu sankcje karne.
No, z tego, co ja słyszę, to właśnie często ta profilaktyka w szkołach jest tylko takie wspomnienia, o których ja słyszę. Pomimo tego, że mamy w Polsce dobre, certyfikowane programy profilaktyczne, to właśnie często słyszę, że to przychodzi policjant i to jest jednak takie trochę straszenie.
No, mam nadzieję, że już w tej chwili naprawdę nie ma pomysłów przyprowadzania pokazowo psa ze sobą do szkoły, no bo co się zdarzy, jak ktoś ma marihuanę w plecaku, to będzie duży kłopot. Natomiast też tak myślę, że taka właśnie rzetelna, rzetelna wiedza w duchu redukowania szkód jest niezwykle ważna. Według mnie skupiamy się za bardzo na samej substancji, na to, czego ktoś używa, a ile tego ma, a ile to gramów, a co za to grozi i tak dalej. Natomiast ja bym chciała, żebyśmy my bardziej patrzyli na człowieka. Bo to jest też tak, że wiele osób używa na przykład marihuany, trochę tak jak ich rodzice używają alkoholu. Zdarzy się to raz na jakiś czas, nie należy tego bagatelizować. Oczywiście, że niektóre osoby mogą się uzależnić. Oczywiście, że w bardzo młodym wieku ten wpływ narkotyków na ciało, na umysł jest poważniejszy niż później. Ja bym chciała, żebyśmy my czasami popatrzyli, dlaczego ludzie sięgają. No właśnie, no bo część tak całkiem rekreacyjnie, na poprawę humoru, ale jest też duża liczba osób, które może prawdopodobnie to są właśnie te, u których uzależnienie ma szansę się rozwinąć. To są osoby, które są po trudnych przejściach, czasami osoby z traumami, czy w ogóle w różnych kryzysach, kryzysowych sytuacjach życiowych. I ja bardzo bym chciała, żebyśmy my jako społeczeństwo najpierw zaopiekowali się taką osobą na różne sposoby, na tyle, na ile ona chce. Każda osoba będzie potrzebowała tutaj innego rodzaju wsparcia. Ale najpierw wsparli taką osobę, a potem dopiero patrzyli na to, co jest wynikiem jej sytuacji, a może strategią radzenia sobie w takiej sytuacji. I cieszę się, że wreszcie w Polsce coraz głośniej mówimy o tym, w jak często trudnej sytuacji jest młodzież, w jakiej kondycji psychicznej jest młodzież i może gdzieś, mam nadzieję, dojdziemy w tej dyskusji i w rozumieniu do tego, tak, w takich sytuacjach narkotyki się mogą pojawić. Tylko to jest bardzo niedobrze, jeśli to z tego zrobimy główny problem, a nie popatrzymy na całą sytuację, na to, gdzie jest ten człowiek, jakiego wsparcia on potrzebuje, tylko jeszcze, no właśnie, wyślemy go na tak zwany dołek i jeszcze wlepimy jakąś karę.
No i serdecznie dziękuję Pani za rozmowę. Mam nadzieję, że po słuchaniu tego podcastu wiele osób będzie miało właśnie większe pojęcie o polityce narkotykowej, zarówno w Polsce, jak i na świecie. Przypomnę, że naszym gościem była Pani Magdalena Dąbkowska z Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że zgodziła się Pani wziąć udział w naszym podcaście.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję i naszych słuchaczy zapraszam na następne odcinki.